Buch, czyli książka. Stowarzyszenie SprachCafé Polnisch z Berlina zaprasza do wysłuchania fragmentu powieści pod tytułem Sen o okapi autorstwa Mariany Leky w przekładzie Agnieszki Walczy. Wydawnictwo Otwarte. Projekt został sfinansowany przez Fundację Współpracy Polsko-Niemieckiej. Czyta Michał Staszczak. Kiedy w dzień pogrzebu Martina zamknęłam oczy pod stołem kuchennym u Selmy, na jej bluzce czarnej jak szarfy żałobne, przez dłuższy czas ich nie otwierałam. W którymś momencie Selma ze mną na ręku wypełzła spod stołu. Uwiesiłam się jej na szyi, więc usiadła razem ze mną na jednym krześle. Ja spałam. Przyszli moi rodzice, uklękli przed Selmą i przede mną i szeptem próbowali mnie obudzić. Mama miała czkawkę. Zawsze dostawała czkawki od płaczu. Ponieważ była odpowiedzialna za robienie wszystkich wieńców w naszej okolicy, przygotowała również te na pogrzeb Martina. Nie, tylko nie te, mówiła z początku. Odmawiam robienia tych wieńców. Potem jednak je przygotowała w noc przed pogrzebem i do samego rana w całej wsi i w całym otaczającym ją lesie nie było słychać żadnego innego odgłosu prócz czkawki mojej mamy i szelestu szarf żałobnych w jej rękach. Luizo, zaszeptała mama. Luizo. Połóżmy ją na sofie, zaszeptał tato. Usiłował ostrożnie oderwać moje ramiona od szyi Selmy, ale mu się nie udało. A gdy tylko spróbował zabrać mnie z kolan Selmy, uczepiłam się jej jeszcze mocniej, a przez sen byłam zdumiewająco silna. Daj spokój, powiedziała Selma. Po prostu będę tutaj siedzieć. Wkrótce przecież i tak się obudzi. Co nie okazało się prawdą. Przespałam bite trzy dni. Selma utrzymywała później, że to było sto lat. Ponieważ nie dawałam się zdjąć, Selma dźwigała mnie nieprzerwanie przez trzy dni. Śpiące dziesięciolatki są nieco masywniejsze niż dziesięciolatki rozbudzone i Selma zastanawiała się, czy Martin potrafiłby utrzymać mnie śpiącą w powietrzu choćby przez minutę. Dopóki nie dawałam się zdjąć, Selma nie miała zaufania do tego, że będzie automatycznie omijać grożące załamaniem miejsca w kuchni i salonie, więc teraz, dla pewności, zwracała na nie szczególną uwagę. Tutaj nie stawać, mruczała, zbliżając się wraz ze mną do czerwonego oznakowania, bo co innego jest zapaść się samemu, a co innego z kimś w ramionach.
Selma nosiła mnie przed sobą na piersi, na plecach, brała na barana. Kiedy musiała pójść do łazienki, jedną ręką ściągała rajstopy i majtki i utrzymywała mnie jakoś na kolanach. Gdy była głodna, rozrywała zębami torebki z zupą w proszku. Szybko nauczyła się odwijać mon chéri jedną ręką. Kiedy kładła się spać, leżałam ciasno przy jej piersi albo z tyłu na plecach z rękami na jej szyi. Przez trzy dni Selma nosiła nie tylko mnie, ale i swoją czarną bluzkę, czarną jak szarfa żałobna, bo przebranie się i umycie były niemożliwe, dopóki nie dawałam się zdjąć. Drugiego dnia Selma poszła ze mną do wsi, do sklepikarza. On również ubrany był jeszcze na czarno i siedział przed swoim sklepem nadal zamkniętym. Z powodu żałoby, głosiła wywieszka na drzwiach, tak jakby każdy tego nie wiedział. Czy mógłbyś na chwilę otworzyć? Spytała go Selma. Sklepikarz wstał. Nie wydawał się ani trochę zdziwiony faktem, że śpiąca zwisam Selmie z ramienia. Masz suchą karmę dla psów? Niestety nie, odpowiedział sklepikarz. Mam tylko puszki. Selma zastanowiła się przez moment. Ile paczek mortadeli masz na stanie? Sklepikarz poszedł zobaczyć. Dziewięć. Wezmę wszystkie. I byłoby miło, gdybyś mógł mi je od razu rozpakować. A potem proszę, wsadź mi je tutaj. Selma obróciła się, a sklepikarz wziął od niej reklamówkę zawieszoną na palcach splecionych pod moją pupą. W milczeniu otworzył dziewięć paczek mortadeli i włożył posklejane plasterki do siatki. Mógłbyś mi wyjąć portmonetkę? Spytała Selma, wskazując podbródkiem na kieszeń swojej czarnej spódnicy. To na koszt firmy, odpowiedział sklepikarz.